Portale nieruchomości.
Co oznacza top dziesięć w wynikach wyszukiwania Google? Większość internautów zna terminy takie jak widoczność w Google czy ranking wyszukiwania. Odnoszą się one do pozycji, na jakiej pojawiają się strony internetowe w wynikach wyszukiwania dla określonych zapytań. Wysoka pozycja w rankingu jest kluczowa. Jeśli strona znajduje się w top dziesięć dla kluczowego słowa, zdobywanie nowych klientów powinno być łatwiejsze niż w przypadku niższych pozycji. Top dziesięć oznacza, że strona pojawia się w pierwszej dziesiątce wyników wyszukiwania dla konkretnych fraz. Śledzenie historii widoczności umożliwia monitorowanie postępów i efektywności działań marketingowych danego serwisu, portalu.
jeden O L X, dwa Sprzedajemy, trzy Muratordom, cztery Gratka, pięć Gumtree, sześć Otodom, siedem Nieruchomości online, osiem Lento, dziewięć Mieszkania Trowit, dziesięć Domiporta.
Zobacz kolejne nagrania ze statystykami na rynku nieruchomości. Natomiast, jeśli szukasz osoby, która zajmie się kompleksowo sprzedażą, zakupem lub wynajmem nieruchomości, zapraszam do formularza kontaktowego na stronie w w w kropka przemyslawzielinski kropka p l. Do zobaczenia!